Witam serdecznie Państwa. Dzisiaj będziemy rozmawiać o morsowaniu, czyli cold water swimming z angielskiego. Jest to bardzo modna dyscyplina, popularna wśród wszystkich, ale chcę Państwa ostrzec, że ten sposób spędzania czasu czy walki o swoje zdrowie nie zawsze jest bezpieczny. Oczywiście nie chcę Państwa zniechęcić, ale jakie są przeciwwskazania? Pamiętajcie, jeżeli ktoś przeszedł ostry zawał serca, ostry udar, czy ma jakąś zaawansowaną chorobę nowotworową, nie powinien morsować dopiero po tym, jeżeli ta choroba zostanie wyleczona lub będzie w okresie remisji.
Umówiłam się tutaj z grupką chłopaków, którzy zaczynali w ogóle w ten czas morsowanie w Porąbce. Było nas raptem 5 osób, w tym momencie jest nas około 70 w naszym klubie. Była temperatura na zewnątrz minus 13 stopni, woda miała około zera. Zaczęłam odczuwać bardzo pozytywne korzyści zdrowotne w postaci bardzo dużej odporności. Praktycznie w ogóle nie choruję. Nie ma u mnie czegoś takiego jak przeziębienie, katar, gorączka czy coś w tym stylu.
Jest to bardzo dobra stymulacja układu odpornościowego. Jest to bardzo dobra stymulacja hormonów produkowanych przez tkankę tłuszczową, tak zwaną adiponektynę, która powoduje zmniejszenie insulinooporności, odpowiedzialnej za naszą otyłość i nadwagę, która jest praktycznie epidemią XXI wieku. Jeżeli wchodzimy do zimnej wody, pamiętajmy, że przeżywamy szok termiczny. To nie jest nasze naturalne środowisko, więc musimy się dobrze rozgrzać i pamiętajcie, nie wolno wcześniej stosować żadnych używek, ani alkoholu, ani narkotyków, ani papierosów. Musimy być przygotowani do tego, żeby zanurzyć się w zimnej wodzie. Następnie, jeżeli ktoś ma dolegliwości układu stawowego, układu mięśniowego, no to też powinien wiedzieć, czy zaczerpnąć też informacji od swojego lekarza prowadzącego, czy to zimno na niego dobrze działa, czy na przykład preferuje w chorobie reumatologicznej ciepło, bo to też trzeba dobrać do siebie bardzo indywidualnie.
Rozgrzewamy się, ale rozgrzewamy się tak do tego stopnia, żeby ciało lekko się zagrzało. Nie przegrzewamy ciała, nie robimy jakiejś bardzo intensywnej rozgrzewki. Po prostu pajacyki, podskoki, przysiady, jakaś tam lekka przebieżka, jedno, dwa kółeczka wystarczy. Wchodzimy do wody pewnie i zdecydowanie.
Musimy opanować swój oddech. Oddech musi się uspokoić. Wiadomo, że na początku on jest przyspieszony, jest to dla każdej osoby jakiś tam stres, zwłaszcza dla nowych osób. Także wchodzimy do wody zdecydowanie, dosyć szybko, intensywnie, staramy się zanurzyć jak najgłębiej, tak żeby była zanurzona klatka piersiowa. Wtedy ten efekt jest morsowania najbardziej korzystny.
Proszę Państwa, w zimnej temperaturze też nie rozwijają się komórki nowotworowe, zmniejsza się stres oksydacyjny, tak odpowiedzialny za tworzenie komórek nowotworowych. Czyli to jest środowisko, które powoduje, że nasz układ odpornościowy stymuluje się do walki z komórkami nowotworowymi, ze stanem zapalnym, ze wszystkim, co może powodować choroby przewlekłe. Ale musimy uważać przede wszystkim na swoje serce, aby nie doznać nagłego szoku, skurczu naczyń krwionośnych, które z jednej strony jest dobre, żeby te naczynia krwionośne się hartowały, ale jak jest choroba przewlekła, miażdżyca, istotne zwężenia, to może doprowadzić do ciężkiego niedokrwienia mięśnia sercowego.
Jesteśmy do momentu, kiedy nasz organizm po prostu zaczyna drżeć lekko w wodzie. Jeżeli on zaczyna drżeć lekko w wodzie, jest to sygnał do tego, żeby wyjść. Niektóre osoby są w stanie wytrzymać kilka minut, niektóre troszeczkę dłużej. To wszystko zależy od naszego organizmu, to zależy od dnia. U nas też to różnie wygląda. Nie oszukujmy się, raz możemy wytrzymać w wodzie kilka minut, raz kilkanaście minut, a raz po prostu chwileczkę. To jest wszystko bardzo indywidualna sprawa, dlatego trzeba słuchać swojego organizmu.
Aspekt taki też jest ważny, żeby robić to w grupie, żebyśmy nie byli sami, bo gdyby nawet wystąpiły jakieś objawy niekorzystne, to zawsze druga osoba może nam pomóc, zawezwać wykwalifikowaną pomoc medyczną, gdyby się coś stało.
Po wyjściu z wody nie odczuwamy zimna przez kilka minut i to może być bardzo zdradliwe, ponieważ może dojść do hipotermii. Trzeba jak najszybciej założyć na siebie te ciepłe, luźne ubrania, no i po prostu poczekać, aż ten organizm sam zacznie się ogrzewać. Oczywiście wiadomo, można się rozgrzać jakąś gorącą herbatą z sokiem malinowym, na przykład z cytryną, z miodem polecam. Ten czas ogrzewania się organizmu też zależy od nas. Indywidualna sprawa. U mnie to czasami trwa godzinę, czasami dwie, a jeżeli zaczynałam swoją przygodę z morsowaniem, trwało to nawet 4 godziny i tak naprawdę nie ma się co porównywać z innymi osobami, tylko po prostu trzeba wyczuć się i wyczuć sobie swój organizm, jak to wszystko u nas wygląda.
Polska nauka ma również dosyć dużo do powiedzenia na temat morsowania. W ośrodku krakowskim powstały badania dotyczące wpływu morsowania na korzystny profil lipidowy. Wiadomo, że istnieją takie dwa rodzaje cholesterolu, taki dobry i zły. No i okazało się, że morsowanie podnosi poziom tego dobrego cholesterolu i obniża ten zły cholesterol, więc mamy Pozytywne działanie na układ krążenia. Ale pokazały się też drugie badania niedawno dotyczące wpływu morsowania na samopoczucie osób chorujących na depresję. Te osoby wykazywały polepszenie samopoczucia, poprawienie jakości snu, większą taką chęć do życia. Także morsowanie jako metoda prewencji i takiego wspomagania leczenia depresji czy chorób układu sercowo-naczyniowego obecnie wiedzie prym w badaniach naukowych.
Tak zaczynajmy tą przygodę, żeby to było przyjemne dla wszystkich. No a później, no to wiadomo, jeżeli się już jest doświadczoną osobą w morsowaniu, można takie rzeczy robić indywidualnie, ale to już naprawdę trzeba znać siebie, swój organizm, swoje możliwości.